Wschód tysiąc dwieście, chwilę przed startem. E, właśnie wychodzę z pensjonatu, w którym mieszkałem. Bardzo sympatyczna e, pani prowadząca, Villa Bea, także jakby ktoś potrzebował noclegu w Gdańsku, to bardzo polecam. No i znajdujemy się gdzieś około sześciuset metrów od Ergo Areny, która będzie początkiem naszych zmagań w ramach Wschodu tysiąc dwieście. Także jedziemy. Wjeżdżamy na Ergo Arenę i tutaj już za drzewem, już tutaj jest start. Widać z daleka. Także lecimy odebrać pakiet. Dobra, w pakiecie mamy oznaczenie na rower, tutaj naklejeczki fajne, na kask, na ramy, na auto, samochody nie wziąłem i na depozyt. No super. Dobra. <clears throat> Dodatkowo bidonik. Finish line, olejek do łańcucha, kawka, kawka, będzie pite w Sanoku i wysoko wydajny, odświeżający środek czyszczący. Też ważne rzeczy. Ile to z górki wyciąga? <laughs>
A ile waży?
pięćdziesiąt minimum.
No.
<laughs> Jeszcze jest taki aerodynamiczny.
Więcej browarków tych.
Tutaj tak sześciopak wiedzie, nie? Tutaj godzina pięć minut do startu. No, już tutaj się zbiera coraz więcej zawodników. Wiatr wieje, ale wieje w naszą stronę. W plecki będzie. W kierunku wschodu nas będzie wywiewał.
Radek, skocz do domu do Torunia, prześpij się.
Trochę stresik jest, ale myślę, że będzie przyjemnie. Pięknie, no nawigacja się nie wygrała, ale na razie jedziemy sobie za kolegami. Takim oto korowodem jedziemy przez Gdańsk. Także nie za szybko. Chwilę wstrzymują nas światła. Ale my tu nie jesteśmy na wyścigach. Znaczy niektórzy są, ale ja nie. <clears throat> Żurawie.
Zbliżamy się do Ołowianki, która była metą Wisły tysiąc dwieście. A teraz jest dla nas praktycznie no, początkiem nowej przygody. Pieski, jest dużo ludzi, muszę uważać, żeby nie zgubić tutaj ekipy, bo ciągle jadę bez nawigacji. O, Hilton. Tu się spało. O, jak było wygodnie. No i teraz przejazd przez e, część Starego Miasta Gdańska. Sobotnie południe. Dużo turystów. Oni nie wiedzą. Wydostać się stąd jak najszybciej. Sakra, jak w Krakowie. Ja nie wiem, co z tymi oponami. Już cztery osoby, a to dopiero dwudziesty, osiemnasty kilometr. No ale nie, no. Lecimy, lecimy, kurde. Dobra, teraz już chyba Czyli tak, jesteśmy na Wyspie Sobieszewskiej. Już fragment z Wisły. Troszeczkę może inaczej poprowadzona trasa, ale wyspa ta sama. I chyba troszeczkę straciłem kontakt z zawodnikami przede mną, więc będę musiał jednak ustawić sobie tą nawigację. Na razie się posiłkuję tym, co mam na zegarku, ale nie jest to ani wygodne, ani bezpieczne. <clears throat> O, pięknie się jedzie. Trasa została poprowadzona tą wyasfaltowaną częścią Wyspy Sobieszewskiej. Także nieco szybciej niż w przypadku Wisły. Ach, jak ja często o tej Wiśle wspominam. Bardzo sentymentalny ze mnie człowiek. Ale uwierzcie, to odciska piętno na człowieku. Psychika już nigdy nie będzie taka sama. <clears throat> Można powiedzieć, że człowiek przed Wisłą i po Wiśle to, to trochę inny człowiek. No ale dość tego filozofowania. Jedziemy teraz też trasą, która pokrywa się z trasą Wisły, tylko że w drugim, przeciwnym kierunku. Także ujście Wisły zostawiamy za sobą. I ten, i tu jest ten bardzo, bardzo romantyczny fragment, e, no, który w przypadku Wisły tysiąc dwieście właśnie stanowi taką, no, takie zakończenie tego rajdu, więc no, widząc to ujście Wisły do Bałtyku z perspektywy pięknie wyasfaltowanej ścieżki rowerowej, no, odczuwa się pewnego rodzaju mistyczne doznanie, yy, symbolizujące koniec długiej i wyczerpującej podróży. Yy, no ale dla nas na wschodzie, na wschodzie, dla wschodniaków, to jest, to jest dopiero czterdziesty kilometr, trzydziesty ósmy, czterdziesty, także tutaj zabawa się dopiero zaczyna. To jakby dopiero jedna trzydziesta dystansu, ale jeżeli to ma tak wyglądać, no to, to ja jestem za.
Na razie płasko. Wiatr trochę z prawej strony, trochę jakby na twarz, ale nie przeszkadza, nie przeszkadza zbytnio. Także żegnamy ujście Wisły. Akurat drzewo teraz zasłania. Ja już nie mam czasu tam filmować. No i ciśniemy na pięćdziesiątym kilometrze. Myślę, zrobię troszeczkę dłuższy. Przekraczamy Wisłę na wysokości Kiezmarku, czterdziesty czwarty kilometr. No taka ścieżka to jest naprawdę przepiękna sprawa. Obok ekspresówka, a dołem Wisła płynie. Kusi, kusi.
Tak, gonimy, nie umiemy złapać.
<laughs> O, świetnie. Tutaj ta wiśnióweczka mnie tak kusi, kusi ta miejscowość, nie?
No
Dobrze się nazywa. Kilometr siedemdziesiąty. Żłaby wiślane, czyli Płaskopolska w najlepszym tego słowa znaczeniu. Bardzo dobrze się jedzie. Zarówno pod względem pogodowym. Jest dość ciepło, ale nie za ciepło. Troszeczkę wieje wiatr. Dookoła, jak widzicie, natura, a pod kołami cywilizacja i kultura. Depresja. Oj, depresja. Najniższy punkt Polski. Dwa metry pod poziomem morza. Po prawej była depresja, a tutaj jest wypas. I tak to się jedzie. Pomalutku.
Rzeka Nogat, <clears throat> kilometr osiemdziesiąt pierwszy. Za osiem kilometrów Elbląg i prawdopodobnie jakiś obiadek. I dalej w trasę. Cieszyć się, bo jest naprawdę, jest optymalnie. <clears throat> Elbląg, kilometr osiemdziesiąt dziewięć. Wjeżdżamy do miasta. Jakąś okrężną drogą, co prawda. Też kurwa. A tam jest, jest chyba coś na wzór i podobieństwo ścieżki rowerowej. Jest. Oto i tramwaj elbląski. Może mały, ale wariat. O, tutaj tam, dobra. Okej. Jesteśmy. O, jaki niecierpliwy. Dlatego. Kilometr dziewięćdziesiąty ósmy i chyba rozpoczynamy falowanie i spadanie. No już zaczynają się górki delikatne. Póki co jeszcze, jeszcze w miarę miłe. Jeszcze troszkę siły w nogach jest, ale no, żuławiana płaszczyzny już za nami. Fajnie, bardzo mi się podoba, póki co. No, za chwileczkę stówka. O, piesek. Piesek. Złapany. No, zaskakująco dobrze jedzie mi się na tej nawigacji z Garmina. E, nie doceniałem. Póki co, naprawdę. Może ślad jest dosyć intuicyjny do odgadnięcia i nie ma tutaj żadnych e, skrętów e, niespodziewanych na ujeby, jak to miało miejsce na Wiśle. Ale na razie jestem naprawdę mega pozytywnie Zaskoczony. Eee, no, a, a jeszcze, jeszcze mapki, znaczy na śladu nie udało mi się wgrać na moją nawigację Lezynę, bo musiałbym przerwać pomiar, a nie chcę przerywać pomiaru, bo, bo liczy się ciągłość trasy, no i rezultat tego dnia musi być trzycyfrowy. Nie ma chuja we wsi. A, trzeba zwolnić. No i tak się jedzie pięknie. A pieski. Już mówimy. No już, no już. Już mnie nie ma. Aniołki. Hmm. Aniołowo. Anioł? Ja też anioł. <laughs> Już, już, już. Tam ile tego. No ładnie, ładnie. Tutaj muszę wprowadzić korektę do oceny trasy, bo to nie są miłe rzeczy. Piachy miały być dopiero koło Włodawy. sto trzydziesty kilometr. Dobrze. Okej, godzina dwudziesta. Mi zostało pięćdziesiąt kilometrów do noclegu. Będę spał w Lidzbarku Warmińskim. Słońce chyli się już ku zachodowi. No ale mam nadzieję, że jeżeli asfalt pozwoli... A nie, już wiem, że nie pozwoli. Ech.
Myślałem, że sobie troszeczkę nadrobimy, ale już tutaj zaczyna być taki mniej sympatyczny asfalt. Taki, jaki dobrze znamy z lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych. Taka to była technika. No, także tak sobie doczłapiemy pomalutku. A nie jest tak kolorowo. Trzeba oddać sprawiedliwość. Tutaj momenty ich podejść po takich kamulcach nieprzyjemnych, ciągle pod górę. Piasek, kamienie. Kilometr sto czterdziesty piąty około. Także no nie jest tak kolorowo, jak zapowiadało się. Trzeba walczyć jeszcze około trzydziestu pięciu kilometrów do noclegu. Także jakoś tam doczłapię. Nie wiem, czy będzie widać, ale przede mną jest zając. Czy inaczej pacemaker. Ale dolina, kurde, po tych płytach typu sześciokąt foremny. Nie wiem, mam już sto pięćdziesiąt na liczniku. Miała być Orneta, a nie widać. Nie widać Ornety jeszcze. Z Ornety jakieś trzydzieści pięć do noclegu, więc cholera, się wydłuży wszystko.